To jest naprawdę, to jest naprawdę bestialskie i przykre, jak Tomek został potraktowany, a to był jeden z najważniejszych dni w jego życiu, który zakończył się tak tragicznie. dwadzieścia godzin męki, dwadzieścia godzin znęcania się nad niewinnym chłopcem. Witam Państwa w kolejnym odcinku Miejsca Zbrodni. Odcinek dotyczący grobów gangsterów, które odwiedziliśmy, cieszył się i cieszy Waszym uznaniem. Obiecałem Wam, że zrobię kontrę do tego odcinka i pokażemy Wam groby ofiar gangsterów, przestępców, kryminalistów, bandziorów, jakkolwiek chcecie ich nazwać. Pokażemy też osoby oczywiście, które były w świadku przestępczym, ale były ofiarami jakichś egzekucji czy porachunków gangsterskich. To jest też pierwsza część, bo, bo będziemy to kontynuować zarówno w przypadku gangsterów, jak i ofiar gangsterów. Zapraszam Was, dzisiaj odwiedzimy dwa cmentarze. Jeden północny, na którym się właśnie znajdujemy, ponieważ ten cmentarz naprawdę mieści wiele osób i z tej jednej, jak i drugiej strony. Pokażemy również w dzisiejszym odcinku groby mm, ofiar przestępstw też i z tego roku, dwa tysiące dwudziestego czwartego. Mam nadzieję, że mm, w ten sposób mogę jakoś oddać hołd osobom, które nie zasłużyły na taki los. Ocenę, kto zasłużył, kto nie, zostawiam Państwu. Zapraszam na odcinek. Znajdujemy się przy grobie Elizabety Herzen. Robiliśmy materiał na temat tego wydarzenia. Dziewczyna żyła lat dwadzieścia pięć, zmarła pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, czyli w tym roku, kiedy to nagrywamy. Kobieta zmarła na paści na tle seksualnym w bramie przy ulicy Żurawiej nad ranem dwudziestego piątego lutego przez Doriana S., który e, który używał też przy okazji przemocy, groził jej nożem i dziewczyna wylądowała w szpitalu, walczyła o życie i, i zmarła. Została pochowana na cmentarzu północnym w Warszawie. Jest to mm, ogromna tragedia. Sprawa się jeszcze toczy, nikt nie został za to skazany. E, sprawca przyznał się do winy. Mm, szerzej opowiedzieliśmy o tym w materiale. Miała na imię Liza. E, na jej pogrzebie e, były stawiane białe kwiaty, trumny niosły kobiety. Była to taka też, e, jakby ta śmierć miała też taki wydźwięk, że e, ruchy feministyczne podkreślały właśnie, aby zaostrzyć kary dla osób, które dopuszczają się takich zbrodni. Osobiście ja nie powinienem, co prawda, tutaj swoich osobistych jakichś przemyśleń w przypadku jakiejś zbrodni przed państwem okazywać, ale ta śmierć też poruszyła mnie głęboko, bo to mogło spotkać każdego. Naszą dziewczynę, naszą, naszą matkę, siostrę. Ta dziewczyna miała tylko dwadzieścia pięć lat, nikt nie zasługuje na taki los. Jej grób jest już teraz w pełni wybudowany. Byliśmy jeszcze wtedy, to był taki, pamiętacie, taki kopiec. Teraz jest taki grób w kształcie serca, jest ten sam portret, który wtedy, który widzieliście. I widać, że jest grób uczęszczany, są świeże kwiaty. Zresztą jest zaraz, jest, nagrywamy ten materiał świeżo po święcie wszystkich zmarłych, więc widać, że rodzina dba, zresztą z doniesień medialnych dowiedzieliśmy się, że zarówno chłopak, jak i rodzina, która została Lizie, opiekuje się tym grobem. Przypomnijmy, że Liza wychowała się w domu dziecka. Znajdujemy się teraz w miejscu spoczynku świętej pamięci Tomka Jaworskiego, dziewiętnastoletniego maturzysty, który został bestialsko zamordowany czternastego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Pokrótce historia była taka, że Tomek spotkał się ze znajomymi, ponieważ zdał maturę, egzamin dojrzałości i został, tak będę mówił pokrótce w miarę, pojmany przez, no nie będę ukrywał, przez bandytów, myśląc, że wie, kto zarysował samochód sprawców. Pojmali chłopaka, bili go kijami baseballowymi. Następnie przez dwadzieścia godzin był on przypięty przedłużaczem do, do kaloryfera, z tego co pamiętam. I był naprawdę traktowany bestialsko, to jest jedyne słowo, które znajduję. Był przypalany papierosami, popcięto mu włosy, pastwiono się nad nim, na koniec wykopano mu grób, pseudogrób na kanale Żerańskim, gdzie go zasztyletowano prosto, prosto w serce. Tomek, jak mówię, miał tylko lat dziewiętnaście. Jest tutaj taki napis na grobie, który przytoczę. Nic tak nie boli jak śmierć spełnionego marzenia. W grób składasz serce najdroższe, kochane, które nam życie całunem ocienia. I go już nie mamy i nic nie mamy. Rodzice. Jako ciekawostkę podam, że w tym grobowcu spoczywa również ojciec Tomka, Walenty Jaworski, który żył sześćdziesiąt cztery lata, zmarł czternaście lat po śmierci syna. Po tej sytuacji były pochody w Warszawie przeciw działaniu przemocy, zaostrzeniu prawa. A jak się na to patrzy, to jest naprawdę przykry widok. Grób jest oczywiście zadbany, widać, że mama Tomka dba o niego, ale chłopak nie powinien spoczywać w tym, w tym grobie. To jest naprawdę, to jest naprawdę bestialskie i przykre, jak Tomek został potraktowany, a to był jeden z najważniejszych dni w jego życiu, który zakończył się tak tragicznie. dwadzieścia godzin męki, dwadzieścia godzin znęcania się nad niewinnym chłopcem. W miejscu, gdzie został zamordowany, znajduje się też taka tabliczka, taki kamień upamiętniający Tomka. Tymczasem idziemy na kolejny grób i pokażę wam kolejną ofiarę bandytów, gangsterów, jak, jak zwał, tak zwał. Znajdujemy się teraz w dzielnicy tego cmentarza. Tu są również, tak jak w przypadku pokazywaliśmy, groby, pokazywaliśmy groby gangsterów, to że Tomasz Syga, pseudonim Komandos, leży na, yy, <clears throat> też w dzielnicy osób pochowanych na koszt państwa. I też yy, nie inaczej jest w przypadku grobu, który teraz pokażemy, tak naprawdę nagrobka. Spoczywa w tym miejscu Anna Nowakowska-Surmacz. Robiliśmy odcinek na temat jej zabójstwa, między innymi, ponieważ jest to, była to mama Kariny Surmacz, która zaginęła i do dzisiaj nie została odnaleziona.
Kobieta zmarła według y, tutaj tabliczki dwudziestego siódmego grudnia dwa tysiące drugiego roku, miała dwadzieścia siedem lat. Nie była to osoba w, w sopowieści oczywiście z czystą kartoteką. Miała ona zapędy, żeby się nazywać królową Mokotowa. W pewnym momencie poszła w zgubny nałóg. Anna została wraz ze swoim partnerem o pseudonimie Świr zastrzelona w mieszkaniu na Balladyny vis-a-vis Dąbrowskiego. Znaleziono ją po, po paru dniach, po dwóch, gdzie leżała ona głową do dołu. Strzelcowi po prostu otworzono, nie wiadomo kto do końca strzelał. Są tylko podejrzenia, hipotezy, że to mógł być ktoś z grupy mokotowskiej. No ale w związku z tym, że nikt tam za bardzo nie zaglądał, no to mówi się, że jej córka Karina po prostu mm, wyszła z Rafałem Mikołajczykiem, pseudonim Święty, i od tego czasu ślad zaginął. Mówi się też o tym, że Karina ma nie żyć. Były też pogłoski, że ktoś ją gdzieś widział, ale do dziś jest uznana za osobę zaginioną. Karina już byłaby już dorosłą kobietą. Jej mama, jak mówię, miała tylko dwadzieścia siedem lat. Ten grób ewidentnie ktoś tutaj uczęszcza i są świeże kwiaty, znicze też świeżo postawione. Jest to nagrobek, co prawda z takim solidnym krzyżem, bo jest to nagrobek z, nie z drewnianym, tylko z takim metalowym krzyżem, ale spoczywa tutaj obok tego drzewa. No a ktoś tutaj ewidentnie, mówię, uczęszcza, co, co mnie, co mnie zaskakuje, bo na tych grobach, gdzie są pochowane osoby na koszt państwa, zazwyczaj one są takie pozostawione same sobie, te krzyże próchnieją, nikt nie przychodzi, nie stawia, a tutaj ewidentnie ktoś o to dba. No to jest taki, taki po prostu nagrobek, no, otoczony takim drewnianym płotkiem. Tymczasem kończymy naszą wędrówkę na cmentarzu północnym i udajemy się na cmentarz w Piasecznie, gdzie pokażemy Wam grób osoby zamordowanej przez gang obcinaczy palców. Pokażemy Wam również grób Postka i Maxa, którzy zostali odnalezieni, zamordowani przez Wojtasa. Jak i przejdziemy się na grób Kornelii Krasowskiej, która brutalnie zginęła w dwa tysiące dwudziestym roku koło Konstancina.
Teraz przechodzimy na cmentarz komunalny w Piasecznie, gdzie odwiedzimy groby ofiar gangsterów, chociażby yy, grupy obcinaczy palców, jak i zabójstw, morderstw, które wydarzyły się na przestrzeni ostatnich lat. Zapraszam. Znajdujemy się przy grobie Kornelii Krasowskiej, która żyła tylko szesnaście lat. Została brutalnie zamordowana jedenastego lutego dwa tysiące dwudziestego roku. Jej ciało odnaleziono dopiero po dwóch miesiącach od zdarzenia. Pokrótce Wam opowiem, jaka jest e, taka mniej więcej historia. E, robię to w konsultacji z rodziną Kornelii, ponieważ powstanie na temat tego wydarzenia tragicznego cały odcinek. Kornelia została pod pozorem spotkania z przyjaciółką zwabiona. Następnie chłopak tej dziewczyny zaczął stosować wobec niej bestialskie metody. Następnie też ją duszono. Potem została zakopana we wcześniej wykopanym grobie przez, przez tych, przez tych bandytów tak naprawdę. Jej życie zakończyło się bardzo wcześnie, miała tylko szesnaście lat. Na grobie mamy taką sentencję: niechaj się dowie, kto grób ten spotka, i symboliczny biały kwiat, że tu niewinna leży istota, istotka, przepraszam, którą brutalnie skrzywdzono. Ten grób jest piękny, jeśli chodzi o wykonanie. Biały to jest symbol niewinności. Pamiętajmy, ta dziewczyna ufała tej koleżance, że nic się nie stanie, że to jest zwykłe spotkanie urodzinowe. Wyroki wciąż są nieprawomocne, ponieważ jest pewien zastój w sądzie apelacyjnym. Ponieważ media donosiły, że zarówno Martyna, jak i Patryk, czyli sprawcy, dostali po dwadzieścia pięć lat. Przypomnijmy raz jeszcze, dziewczyna została odnaleziona przez przypadkowego przechodnia, spacerowicza, niedaleko Konstancina, gdzie zakopali dziewczynę, która jeszcze żyła. Okropna, okropna zbrodnia, która nie powinna mieć miejsca i liczę, że słowo wymiar sprawiedliwości w tym przypadku, aby był dosłowny, mam taką nadzieję. Materiał o Kornelii pojawi się za jakiś czas na kanale. Tymczasem przechodzimy do następnego grobu ofiar.
Znajdujemy się teraz przy grobie tragicznie zmarłego Mariusza Mirkowskiego, który miał dwadzieścia pięć lat. Jest to naprawdę sprawa bulwersująca, którą poruszaliśmy już na kanale. Odcinek nosi tytuł Okup w kawałkach to syn też w kawałkach. Taka była treść es em es od porywaczy. Mariusz był ofiarą grupy obcinaczy palców, którym Mariusz został uprowadzony trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące czwartego roku, ponieważ porywacze ubzdurali sobie, że rodzina posiada bardzo dużo pieniędzy i na, w następstwie postanowiono Mariusza uprowadzić, licząc na duży okup. Sprawą zajmował się detektyw Krzysztof Rutkowski, który prowadził negocjacje z porywaczami. Różne są teorie na ten temat, ale Mariusz został odnaleziony pod Grodziskiem Mazowieckim, zakopany przez porywaczy w lesie. Był torturowany, był bity. Obcięto mu palec, ponieważ to, jak wiecie, było metodą taką dowodu życia przez gang obcinaczy palców, aby wymusić okup, że ten ktoś w ogóle żyje. Mariusz miał tylko dwadzieścia pięć lat i stał się ofiarą brutalnych działań grupy obcinaczy palców. Jest to ofiara niesłusznie poniesiona przez tak naprawdę niewinnego chłopaka, który był niewiele ode mnie młodszy. Grób jest zadbany, widać, że rodzina tutaj pamięta. Jest wielki, wielki taki, taki jakby postumencik, takie serce z napisem: nie płaczcie najbliżsi, odchodzę ze świata bólu do królestwa pokoju. Na grobie możemy przeczytać, że żył lat dwadzieścia pięć, zamordowany bestialsko w maju dwa tysiące czwartego roku ukochanemu synowi i bratu. Kończymy wędrówkę po dwóch pierwszych cmentarzach, gdzie znajdują się ofiary gangsterów, ale też i gangsterzy, którzy byli ofiarami innych. No i oczywiście pokazaliśmy też Wam totalnie niewinne osoby, które padły ofiarą działań osób zdemoralizowanych, którzy zasługują na karę, ponieważ jeszcze w niektórych sprawach nie zapadły wyroki. Ja tymczasem żegnam się z Państwem w, już w tym odcinku. Widzimy się w kolejnym. Podawajcie w komentarzach, co myślicie o takiej serii, czy ona się Wam podoba. Pamiętajcie, że mimo tego wszystkiego oddajemy szacunek e, takim miejscom. Ocenę pozostawiam Wam. Myślę, że co do niektórych osób ocena akurat nie pozostawia żadnych wątpliwości, bo tutaj tak wymieszałem latami co po niektórych. Tymczasem pamiętajcie, aby zasubskrybować kanał, zostawić łapkę w górę oraz aby obserwować naszego Instagrama Miejsce Zbrodni, gdzie możecie zobaczyć posty o najnowszych odcinkach. Ja żegnam się z Państwem, widzimy się w kolejnym odcinku i wszystkiego dobrego.